<clears throat> Myślę, że jesteśmy z powrotem, już sprawdzamy. Czy mamy wizję? Mamy, dobra. Siemaneczko, Szakal z tej strony, witam was na moim kanale, witam was na Pandorce. Lecimy drugi odcinek z Abandoned Badlands, gdzie dowiedzieliśmy się o tym, że żeby skończyć DLC, trzeba wykończyć w jednej sesji wszystkich bossów i dzięki temu otworzy nam się skarbiec, który pokazywałem w poprzednim odcinku. Zobaczymy, jak nam pójdzie, co nam się uda. Tu będzie też paru do rozwalenia. Jakby z granatami stoimy, dobrze w miarę. Zobaczymy, co tu będziemy mogli zrobić. Jesteśmy zaliczeni, dobra, jedziemy. Dobra. Jeden sobie poszedł spać. Tu mamy... O, jeez! Super bad bully. No to teraz jest... Od razu jesteśmy na górze. <laughs> To grubo! No to ładnie tu będzie. Jakąś inną giwerę? Popróbujemy? No dobra, zaraz, czekaj. Hellfire. Jak Hellfire na ciebie działa? Tak sobie, ale bysior. A to chyba nawet nie jest boss jeszcze. Teraz muszę się rozejrzeć. Bo może to ten. Tak się szybko pospieszył w tą stronę. Obejdziemy sobie ich. A, nie zdążyliśmy. Ale może któregoś... Ale nas szybko kładzie. Nie, nie uciekam. Ja chcę przejść tam zobaczyć. No dobra. Zatrzymało się, to ciekawe. No, kładzie nas bardzo szybko już teraz. Tu nawet nie ma co. Chyba trzeba zmienić giwerę na naszą bardziej, nie? No właśnie. Gdzieś tam w międzyczasie. Dobra, może go się da. Ach, jak za szybko. Jak tam z życiem? <laughs> No, to masakra. No tak w kółko będzie. Transfuzję trzeba rzucić. Najpierw transfuzja. Może jakby był sam, nie? No ale przy takim tym... Co to w kółko? Po prostu trzeba ich wykończyć. Ilu się da i potem z nim samym. Dobra, gdzie on uciekł? Ten mały? A, nie ten. Nie trafiłem. <laughs> A, jaka jadka. Masa. Tego zdejmiemy chociaż? Uda się? Nie. Nie udało się.
Latamy i walimy na pałę. Transfuzja. Trzeba było rzucić tych transfuzji albo zejść na dół. Szybko, dobra. Gdzie jest dół? Tu zejdziemy. O, życie jest jakieś. Tu zejdziemy. Kawałek. Odseparujemy się trochę od wszystkich, ale też będziemy szybko umierać, więc nic to nie da. Wchodzimy za długo po prostu. Pojawiamy się za długo i oni już do nas strzelają. To jest trochę słabe. Gdzie to? Tu jest jakiś stoik. No, kurde, no. Gdzie jest jakiś leszcz? Po kolei trzeba ich przereload. Masakra jakaś. Dobra. Tu jakiegoś bandyta jednego. Uciekł mi. Tego to w ogóle nawet nie mam co zdejmować. No, nieźle są. Gdzie ten bandyta? Chodź tu. Nie uciekaj. Stój. Dobra, jednego mamy z głowy. Dobra. Karzełek tu jakiś był. Ale niestety już leżymy. <laughs> Ale masakra. Jak nas z kasy obrało. 3000 mamy. Dobra. Jak nie będą do nas strzelać tamci na brzegu, dobra, to zdejmiemy tego dużego. Myślę. Ale tych wszystkich postronnych trzeba wykończyć. Gdzie żeś uciekł? Chodź tu. A, chyba go nie zdjęło. Uciekł. Jeszcze reloada mam. Dwóch jeszcze chyba biega, mi zostało. Za mną stoi jeden, ale jednego zdjęliśmy, drugiego. Ten teraz się przeniósł. Ach, nie zdążyłem się schować. Lunatyk? Nie, nie zdejmiemy lunatyka tak szybko. Bo to w ogóle to nie jest boss chyba, nie? Boss to dopiero tam dalej chodzi. Więc z bossem będzie taka szybka akcja, że masakra, a z tym po prostu jest tak trudno. Dobra, wstaliśmy, zarąbiście. Tu postrzelamy trochę do tych. Dobra, wstaliśmy znowu. Udało się. No się trzeba ruszać cały czas. Tamten z tych rakiet rzuca, strzela dość rzadko. Dobra, następny padł. Dobra. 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 Karzełka trzeba wykończyć. Dobra, karzełek poszedł spać. I teraz z tym się zajmiemy.
Reload. Cholera! Dobra, udało się. Ale numer, udało się! Życie. Leżę. O, spadłem na sam dół. Ale numer. Jest tu kto? Nie zdążę już. A, zdążyłem. No to przy okazji reload tego bandziora. <clears throat> Ale tu nie przejdę tędy, więc muszę iść dookoła. Tu znowu będzie ten niebieskooki. Może nie, może się uda. Może nie wlazł na górę tu. <clears throat> Jest tutaj jakiś. <clears throat> Także Orion, jak widzicie, rządzi. Szybkostrzelność. Jeszcze jak Krita wsadzę, to dzięki class modowi wchodzi bardziej. Dobra. I tu chyba nam został boss. Tu życie nie podnieśliśmy wcześniej. Lunatic. Z czego rżysz, matole? Tam egzekucjoner biegnie. Też padł. I mamy jeszcze trzech na tym poziomie. <coughs> Albo niżej. Tam łazi dopiero Mega Steve, jak widzicie. Ale Mega Steve jest leszczem w porównaniu do tego, <laughs> który tu wcześniej wyszedł. Zobaczcie, już po Mega Steve'ie. Słabo. Ciekawy jestem, ile będzie skrzynek. <coughs> Jak pierwsza raz do niego wszedłem, były dwie. Ammo. Także obstawa Mega Steve'a jest mega. Mega Steve jest dupa. <laughs> Co to tu leży? Triple Rocket. Tu nic. Tam kogoś chyba widziałem. Z góry można paru pozdejmować. Tu już chyba na górze nikogo nie będzie. Standardowo jedna skrzynka będzie na górze. I jedna będzie za kontenerami tam. Co dropnął nam Pearl Sniper, ale to nie jest Pearl. A mamy coś. Mongoła nam dropnął, no pięknie. Chociaż legendarka jakaś. O, granat. To granat się przyda bardziej niż cokolwiek innego. Coś tu na nas biegnie, czy to z dołu? Z dołu chyba. Dobra, idziemy zobaczyć skrzynkę. O, bo to skrzyneczka taka konkretna. Uuu, ile mamy? Dwie legendarki. Uuu, a screenshota zrobię. Uhuhu. Invader and Equalizer. A tu mamy dodatkowo Repeatera, Bloody Razora, Nasty Repeatera i Swattera. A reszta to krab. Zresztą ten Masher też niezły. A wezmę, zobaczę, jak będzie strzelał. Pobawię się później. Dobra, i zobaczmy, co za tutaj mamy za kontenerami. Może coś będzie. No chyba nie będzie tym razem. Nie ma skrzyneczki, <laughs> niestety. Czasem się tu spawnuje. Ale tam jest. Hihi. Tym razem tam jest. O! Nie spadnij na dół. Tu jeszcze zobaczymy, czy nie ma. Ktoś do nas strzela. Kto śmiał do nas strzelić? I skąd? Tam chodzi ten duży. Z góry go zdejmiemy. No przy tej naszej giwerce to chyba nie. No nawet nieźle idzie z tej snajperki. Powiem wam. Jak się ma dobrą miejscówkę i nas za dobrze nie trafia. Proszę. Bardzo ładnie. Dobra, to teraz jeszcze tylko to, <coughs> jak tam wleść do tej dziwnej skrzynki. Tam ktoś strzela? Czy to tylko tu jest rykoszet, a tu strzela? Leszcz. Z rozbiegu chyba tu nie dolecę. Musiałbym wleść, tam tu pewnie nie wlezę. Jak tam wejść na ten dach? Po tej górce tylko. Z łódki tam chyba nie skoczę. Czekajcie, obejdę dookoła, zobaczę jeszcze, rozejrzę się. Jak tu wygląda sprawa? Tam byliśmy. Tam żeśmy skrzynkę wyjęli, ukrytą. Tu się druga nie zespawnowała, ale może tu z rozbiegu. <laughs> Samochodem. Nie, no tu nie dolecimy, nie ma opcji. Czyli trzeba wejść gdzieś tam po górkach. Tam, z tamtej może się da. O tam, tędy. No nic, pójdziemy. Jak tego dużego zdjęliśmy, <laughs> to możemy iść wykończyć. Tutaj to chyba spadniemy na... A nie, możemy tu zejść. Dobra, to zobaczmy jeszcze, co z tej strony jest. Na łódkę można wskoczyć? Ciekawy jestem. Ha! Można, ale numer. Gdzieś tam jeszcze karzełek jakiś biega. O tam. O tu. No krytywali śmiałe. Tu w tej jest jakaś, a skrzynki nie ma? Nie ma w łódce skrzynki. <coughs> A w tamtej ciekaw jestem. Przelecimy, jak już tu jesteśmy, to może w tej drugiej też coś jest, nie zauważyłem. No nie ma. No, nie ma. Można zasuwać dalej. Dobra, to lecimy na to.
Uuu, nie dolecę, tu nie ma opcji. Za daleko. Kto tu? O, fuck. Z takiego bliska. Gdzie on jest? To nas położy. Mogę sobie pomarzyć. Ktoś tu jeszcze wyszedł? O, fuck! <coughs> To se wyszli. <coughs> Dwaj malutcy. <coughs> Dobra. <coughs> Dobrze, że mnie na górze zdjęło. Tu jakaś ammo. Jakieś ammo. To z góry ich pacnę. Gdzie oni? Tam trzeba polecieć. Dobra, o, rzutnia. Dobra miejscówka nie jest zła. O, są. Hehehe. Ale Krita zabrał? Ale ja zabrałem. Odsuń się od tej barierki. Zmienimy pozycję trochę snajperską. Widzą nas? Oczywiście, że nas widzą leszcze. Tego nic nie bierze? No, nieźle. No to tego. O, trafił nas. Porządnie. Dobra, jeszcze raz. Respawn, respawn. Tu go nie widać, tu mały jakiś stoi. Jeszcze rzuca do mnie z takiej odległości. Dobry jest. Sia. Grubo. Jak z granatem 5. Nie trafiłem drugiego. No jak ja nie trafiam, to on trafia. Dobra. Tak naprawdę to przecież my nie... A, chciałem wejść na górę, na ten dach. Dobra, to idziemy na dół po prostu. Zwijamy się. Do sklepu pójdziemy coś kupić. Niech sobie tu strzelają, my lecimy <coughs> do następnego bossa. Tutaj tylko podniesiemy, co nam dropnął ten duży, długi. Lunatic. Chodź, Lunatic, no chodź, chodź, pal się. Przypalona dupa. O, ten tu przyleciał. Dobra, to sklep załatwimy może szybko. Może nas nie załatwił. Chociaż granaty.
No, tego lunatyka nie zdejmiemy przy tej sesji chyba. Ale może... No nie, no nie ma co masz. <laughs> Na górze znowu nas zespawnowało. Dobra. Dobra. Tu jakaś kasa. Przyda się w moim stanie, jeśli chodzi o zasobność portfela w tej chwili by mnie obrali bardzo. Tamtego nie ma. Tutaj dwóch biega z lewej i o, bo na lunatyka nawet nie doszedłem, cholera. No chodź tutaj blisko. No, żebyś się nie ruszał, to bym cię w ten łeb trochę powalił, a tak to dupa. Nie zdążę jeszcze reload, fuck. No to słabość. No zeskakuj na dół, no co czekasz? Dobra, lunatyka mamy tam. Ptakiem go może trochę podrobimy. O, tu się zespawnowali w ogóle. Nie, brat, długa stąd. W ogóle długa stąd. Co ja tu w ogóle się z nimi ganiam? Dobra. Tego nic nie bierze. Ten scorching tego nie weźmie. Dobra, już nara. Ale kaban. 2000. Dobra. Skok. Kasę podnieśliśmy i zwiewamy. Mamy granaty. Powinno wystarczyć. Tutaj, tak, chyba tu się wejdzie. Później może przejdę. Poćwiczyć tą skrzynkę. Ci wyłażą, dobra, też ich olejemy. Sami wariaci, ja nie mogę. To wystarczy. Dobra. Jedziemy do buby. Tu też nie będzie wesoło. I też daleko się nie najeździmy, tak w ogóle. Bo to już tutaj się wysiada. Ale polecimy w miarę szybko na górę, jak się uda. Wariatów ominiemy. Nie wskoczył. Dobra. Gdzie się chowasz? Czemu tu uciekłaś? Padł? Wariaty przyszli. A reload, fuck. Czy ten reload? Dobra, second winda mamy. Ammo się przyda i lecimy na górę. <coughs> Dobra, na razie nikt nie idzie, a tu leci wariat. Poszedł do domu poszukać. <laughs> Dobry jest. To my walimy na górę. Życia trochę trzeba Origina zrobić. Zaraz może tu się schowamy na chwilę, jakieś ammo weźmiemy. Inwentory. I podbijemy trochę życia. Super healing. Niestety trzeba wychodzić z menu. Tu nie ma, tu coś żeśmy podnieśli. Dobra, walimy na górę. Tam wariaci. <coughs> Dobra. Winda. No mamy prawie całe życie, <laughs> więc powinno być cacy. No, jedziemy. Dobra. Z tej rury nam wylezie zaraz. Dobra, tu też paru będzie jego kolesi. Uwaga, trzeba podskoczyć, bo można spaść. Granatów parę rzucimy. Skrzynkę otworzymy. Od razu zobaczymy. Dawaj, dobra. Jakoś damage się zatrzymał. Dobra, Bubę mamy z głowy. Buba był prosty, lunatic. Wypierdków, lunatików. Ach, granata miał skubany. Ale chyba na górze nas zespawnuje. O, skrzynka. O proszę, jak się zespawnowała. Gdzie my jesteśmy? Na dole. Jeden nam biegnie na górę, minął go. Reload, szybko. Dobra, leci tamten. Dobra. Poszedł spać. Jak tu wejść? Lepiej to było wjechać tu <laughs> samochodem i skoczyć samochodem. Dobra, zobaczmy, co tam dropnął, bo ten dropi legendarki dwie. Lariat, Malevolent Lariat i Wulkan. Nie, Kremator. Też jakiś ammo. Nam nieprzydatne tu. Tutaj drzewo, życie. A w skrzynce co, bo nie zajrzałem? Snajperka, nie snajperka, kobra i Matador. No dobra, mamy samochód, tylko jak tam na tą górkę wskoczyć? Tu się na górę wjechać nie da, a tam nie dolecę przecież nawet. Chociaż tu z tego...
No nie, nie ma opcji, żeby dolecieć. Skoczyłem na jakiś dach. Ale tu... Czekaj, no. Się dookoła dało przejść? Chyba nie. <coughs> Może granatem. A, podskoczyć. Spadliśmy. Dobra, lecimy do samochodu. Tutaj jest, jak nie wiecie, to tutaj jest ta Patrycja Tanis. Lecimy do samochodu. Wariat za nami leci. Wypadło mu coś z kieszeni. Nie pogardzimy. Ktoś wyszedł jeszcze? Bryka nasza jest? Jest, dobra. Tak naprawdę bryki to nam nie potrzeba, bo to już tutaj. <laughs> Ale pojedziemy. Będzie fajnie. Wydaje mi się, że to wszyscy bossowie, których mieliśmy załatwić. <coughs> Zobaczmy, jak wygląda. Jest. Dobra. Mamy klapcia. No. No dawaj, klapciu. Ej, no. Nie oszukuj. Klapciu. Ty, no zawiesił się? Otwórz no mi te drzwi. Młody, dawaj. Open sesame. Wow, <laughs> jaki podest. <coughs> No dobra. Zajrzyjmy. Biała? No chyba kpicie. Shotgun. Kobra. Ale kwarc. Tu się w ogóle otwiera coś? Tu nie, to tylko oszukaństwo. Ale tu się otwiera, tu się otwiera, tu się otwiera, tu się otwiera, tu się otwiera. Niebieskie i zielone. Jaki kaban, ja nie mogę. 84 snajpera rifle Q i 100%. No, to może być niezłe. Kobra. Krab. O, tu legendarka. Detonating Hammer. Weźmy. Tu. O, beach. Proszę. I jakieś lasyrenki. No i jeszcze tu mamy.
Jak to nam wygląda? Zielone, fioletowe i fioletowe. Weźmiemy. Też weźmiemy. No, także... No, jeszcze tu, przepraszam. To chyba wszystko.
So you want me to share, huh?
Team Scavenge 3 i 2 też niezłe. Razy 4 niebieska wezmę. Może się ją podrobi. No, także tak wygląda komnata w skarbów. Mała komnata skarbów w porzuconych Badlandsach. No i co? To by było na tyle, myślę. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. I trzymajcie się. Cześć, Szakal out!